Laudetur. Abolicja indywidualna w drodze łaski prezydenta. No to teraz absolutnie połowiący kraj problem, który wydaje się, że nie jest aż tak bardzo trudny. Rzeczywiście. Pojęcie prawa łaski w polskiej konstytucji jest sformułowane niesłychanie niejasno, bo nie ma tam ani odwołania do szczegółowych przepisów procedury, które by je dookreślały, nie ma też określenia, a ono było w konstytucji kwietniowej na przykład, czy to prawo łaski dotyczy osób skazanych, skazanych prawomocnym wyrokiem, bo w pierwszym zdaniu przepisu, o którym mówię, mam prezydent stosuje prawo łaski, to jest oczywiście jego prerogatywa wyłączna, nie wymaga żadnej kontrasygnaty. W drugim zdaniu prezydent nie może ułaskawić osoby skazanej przez Trybunał Stanu. No i w tym momencie osoba skazana, no wiadomo, że chodzi o skazanie prawomocne, bo na mocy konstytucyjnego domniemania skazany oznacza skazanego prawomocnie. Skazany nieprawomocnie jest traktowany na mocy domniemania jako niewinny. Część osób twierdzi, że z drugiego zdania tej koniunkcji nie można odnosić do pierwszego. To by znaczyło, że prawo łaski jest niczym nieograniczoną prerogatywą. Ale teraz tak, jeśli nie mamy wskazówek, bo nie ma definicji legalnej pojęcia prawa łaski w konstytucji, ani zakresu przedmiotowego tego prawa łaski, na pierwszym miejscu musimy zastosować wykładnię językową pojęcia prawa łaski. Słownik języka polskiego określa jako prawo darowania kary i sankcji karnych osobom skazanym prawomocnym wyrokiem. Okej, no ale powiedzmy, że nie jest to wiążące. Drążmy to dalej. Wykładnia systemowa. Jeżeli założymy, że prawo łaski jest prerogatywą niczym nieograniczoną, czyli można je stosować do osób nieskazanych prawomocnym wyrokiem, a nawet takich, w stosunku do których nie zapadł wyrok w pierwszej instancji, postępowanie karne dopiero się zaczęło albo się nawet jeszcze nie zaczęło, czyli właśnie abolicja indywidualna, uwolnienie, jak to sam Duda kiedyś powiedział, wymiaru sprawiedliwości od pewnych zadań. Tylko że teraz dokonujemy na drugim miejscu wykładni systemowej. Taka prerogatywa Dudy nie może być traktowana in abstracto, tylko w kontekście ustroju. Zasadą ustrojową jest po pierwsze trójpodział władzy i druga, wyłączność sądów i trybunałów na wykonywanie władzy sądowniczej, egzekwowanie zasad odpowiedzialności prawnej. Jeżeli założymy, że prezydent może swoim aktem prawa zwolnić wymiar sprawiedliwości od jakichkolwiek zadań, ucinając nawet możliwość rozpoczęcia postępowania karnego, a to de facto oznacza abolicję indywidualna, to łamiemy tym po pierwsze zasadę trójpodziału władzy, bo przecież prezydent staje się pełnoprawnym elementem organów wymiaru sprawiedliwości, organów władzy sądowniczej. Po drugie, łamiemy konstytucyjną zasadę wyłączności kompetencji sądów i trybunałów w egzekwowaniu odpowiedzialności prawnej każdego rodzaju. Po trzecie, łamiemy zasadę tego, że każdy ma prawo do sądu. Przecież taka osoba ułaskawiona w rozumieniu abolicji indywidualnej traci de facto prawo do sądu. Prawo łaski w rozumieniu niczym nieograniczonym odnosiłoby się, powtarzam, a contrario do tego, co mówiliśmy, i do wyroków już prawomocnych, wyroków nieprawomocnych, toczącego się postępowania, czy uwaga, nawet niewszczętego postępowania. Pełna abolicja indywidualna łamie te podstawowe zasady ustrojowe i ona pasuje do modelu, w którym mamy monarchę absolutnego, który skupia całość władzy prawodawczej, wykonawczej i sądowniczej. Taki monarcha, oczywiście był sąd królewski, taki monarcha może dokonać prawa łaski, wyręczyć sąd, jest organem władzy sądowniczej. W systemie demokratycznego państwa prawnego z zasadą trójpodziału władzy, odrębności, niezależności władzy sądowniczej i jej monopolu na egzekwowanie odpowiedzialności prawnej nie ma dla czegoś takiego miejsca. Przecież to wynika bezpośrednio z wykładni systemowej. A teraz w polskiej doktrynie jedynie profesor Waltoś, i to w jednym ze stanowisk, potem je zmienił, dopuszczał możliwość takiej bezwzględnej i niczym nieograniczonej abolicji indywidualnej, takiego rozumienia prawa łaski. I doktor Mateusz Radajewski, i Jacek Kędzierski, i w zasadzie wszyscy polscy przedstawiciele doktryny wykluczają taką możliwość. Aha, nie będę traktować jako przedstawicieli doktryny, nie wiem, kucharki, pani Manowskiej, różnego rodzaju neosędziów, różnego rodzaju komisarzy wysłanych przez PiS, bo bądźmy poważni tutaj. W obrębie prawa łaski prezydent może się zwrócić do prokuratora generalnego o podjęcie procedury ułaskawienia, ale prezydent może zastosować też to bezwzględne prawo łaski. Gdyby je zastosował, to Wąsik i Kamiński wyszliby praktycznie natychmiast. Ono nie wymaga niczego, ono nie podlega procedurze w KPK. Tu konstytucja jest stosowana bezpośrednio. Ale prezydent nie użył teraz prawa łaski, tylko zwrócił się do prokuratora generalnego o wszczęcie procedury ułaskawienia w rozumieniu bodajże 257 KPK. To są dwie troszkę różne rzeczy, chociaż ta druga wynika z prawa łaski. A zrobił to dlaczego? Ano dlatego, żebyśmy mieli męczenników, którzy pewnie chociaż miesiąc, czy dwa, czy trzy posiedzą, ponieważ sądy wydadzą negatywne opinie, bo nie ma żadnych podstaw do pozytywnych opinii w przypadku panów Wąsika i Kamińskiego. Po pierwsze, tam jest powiedziane wyraźnie, że teza prezydenta tutaj to jest prośba o wypuszczenie ich, zwolnienie z odbywania kary. To jest zasadniczo kodeksowo możliwe wtedy, kiedy został już tylko niewielki okres wykonywania kary, a przecież tu ona się dopiero zaczęła. Po drugie, no wiadomo, właściwa postawa skazanych, uznanie winy. W dzisiejszym tekście profesor Wróbel pisze i to samo pisze Zimmerman, czyli nieszczęsny, no tu można powiedzieć chyba, że nieszczęsny promotor doktoratu Dudy z UJ-u, że zachowanie Kamińskiego i Grąsika jest groteskowo komiczne. Kiedy robią się niemal bohaterami walki z korupcją i więźniami politycznymi. Także opinie sądów wiadomo, jakie będą i pierwszej, i drugiej instancji w procedurze ułaskawieniowej, opinia prokuratora generalnego też. Tym niemniej nie jest nimi prezydent związany. Czyli cała zabawa może potrwać jeszcze kilka miesięcy, a nasi dzielni więźniowie będą chodzić w aureoli więźniów politycznych. Dziś porównywano ich do Poczobuta i Nawalnego. Bez komentarza, proszę państwa. Ramen.